Cześć wszystkim, tutaj MarchMan Tarot. W szczególności witam wszystkie zodiakalne koziorożce w czytaniu na przeszłość, teraźniejszość, przyszłość na miesiąc luty dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jeśli to czytanie się Wam spodoba, jeśli rezonuje, zapraszam do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Wasza aktywność na moim kanale to dla mnie duża motywacja do dalszej pracy. Chciałbym dodać, że ze względu na inne obowiązki na ten moment nie realizuję czytań prywatnych. Jeśli coś się w tej sprawie zmieni, będę Was o tym informował. W dzisiejszym czytaniu dla Was sprawdzę niedawną przeszłość, teraźniejszość i najbliższą przyszłość. Jest to czytanie ogólne i nie będzie rezonowało ze wszystkimi. Przyjmijcie to, co dla Was, a resztę zostawcie. Polecam również sprawdzenie swojego znaku w ascendencie oraz znaku księżycowego. Link znajdziecie w opisie filmu. Może w czytaniach dla tych znaków również znajdziecie coś dla siebie. Ja serdecznie do moich innych materiałów zapraszam. One wszystkie są dla Was. Kolejność czytań na luty jest zależna od aktywności danego znaku zodiaku w jego czytaniach w grudniu i styczniu. Wy, drogie koziorożce, jesteście czwartym znakiem zodiaku. U Was zazwyczaj to jest tak, że jesteście trzeci albo czwarty, tak się tylko zamieniacie tutaj lokatą, albo e, wskakujecie na podium, albo delikatnie e, spadacie z niego. Ale zobaczymy, może w przyszłym miesiącu z powrotem będziecie troszeczkę wyżej. Czas pokaże. Ja już przechodzę do tasowania kart i do czytania. Oczywiście będzie, wszystko będzie chronologicznie i zaczniemy od przeszłości, przez teraźniejszość do przyszłości. Dobra, zaczynamy. Co w przeszłości dla koziorożca? Król mieczy. Przepraszam, rycerz mieczy. Rycerz mieczy, ósemka monet i król buław. W tle królowa buław. Ogniście. Ogniście jak na mm, znak tak stabilny jak koziorożec, znak ziemski. No wy tutaj bojowe byłyście. Wy tutaj dużo działałyście, dużo widać pracowałyście, bo wszystkie tak naprawdę karty to są karty działania, to są karty pracy, tylko mm, jedne szybszej, a drugie wolniejszej, <laughs> więc, więc w ten sposób. To, co macie w tle, jeżeli to jest wasza energia, to to jest energia żeńska kobiety pewnej siebie, świadomej siebie, trochę ekscentrycznej, mm, trochę takiej stawiającej na swoim. Generalnie kobiety mm, świadomej swojej wartości, tak? Trochę, która ma trochę takie podejście, nie wszyscy muszą mnie lubić, ale wszyscy mnie mają szanować. Podejście jak najbardziej mi się podoba, ja coś takiego popieram. Um, Dodatkowo w tej przeszłości tutaj macie tego rycerza mieczy. To jest e, najszybszy rycerz ze wszystkich. To jest takie działanie mm, Szybkie, czasem trochę, mimo tego, że to jest energia mieczy, czyli myśli, trochę takie, że z jednej strony mamy jakiś cel, niby sobie to wszystko przemyśl- przemyśleliśmy, ale idziemy szybciej, szybciej niż, niż, niż powinniśmy. Trochę takie, może nie na opak logice, ale mm, takie działanie, trochę tak jakbyśmy widzieli pewną okazję i nie chcieli jej stracić, więc no jak najszybciej do celu, tak? Mamy ten swój cel i jak najszybciej do niego podążamy. Ale dodatkowo macie kartę pracy. Kartę pracy, kartę działania dużo wolniejszego. Bardziej w waszym, w waszym stylu, bo koziorożce to są raczej takie stabilne, e, stabilny znak, taki, który etapami do celu, bez pośpiechu. Może coś po prostu, na czym wam zależało, wy tutaj bardzo w tym kierunku działałyście ym, i byłyście bardzo na tym skupione, tak? Może tutaj też w tym rycerzu obrałyście jakiś cel, tak? Bardzo byłyście tutaj skupione na tym celu. Dodatkowo macie króla buław, to jest energia, tutaj na karcie jest to energia męska, ale niekoniecznie musi być energia mężczyzny. To jest mniej więcej energia podobna do królowej, tylko że energia męska, tak? Czyli tu się jakby w dużym stopniu potwierdza działanie. Tylko energia króla jest bardziej, powiedziałbym, stabilna, tak? Bo królowa często, jeśli chodzi o królowe, tutaj wchodzą emocje, tak? Bo kobiety jednak są troszeczkę bardziej emocjonalne niż mężczyźni, więc może to jest bardziej takie, to co w tle, to takie emocje tutaj wchodziły w, w, te, w to wasze działanie, tak? Ale to jest takie, taka już dojrzała energia. I, I tak patrzę na te trzy karty, widać, że zdecydowanie praca była dla was czymś ważnym, ale to wygląda tak, jakbyście w niektórych kwestiach um, były niecierpliwe, a w innych potrafiły się skupić na tym, żeby, żeby działać sukcesywnie. Może też tak być, że to może oznaczać jakieś różne, różne, mm, różne sprawy w waszym życiu, że w jednych sprawach w przeszłości potrafiłyście być bardziej cierpliwe, a w innych po prostu jak najszybciej do celu, jak najszybciej, żeby nikt mnie nie przeskoczył, żeby nikt mi tego nie zabrał, tak? Może tak być, że na przykład w pracy jesteście bardzo cierpliwe, natomiast poza pracą dużo łatwiej em, was wyprowadzić z równowagi, tak? I bardziej się denerwujecie, albo odwrotnie, że w życiu prywatnym jesteście stabilne, a w pracy jesteście emocjonalne. Łatwo wrzucić wam taką iskierkę i ona zaraz powoduje taki pożar, tak? Myślę, że to o to tutaj chodzi, ale widać, że, e, że wy tutaj też, ósemka monet mówi też o tym, że Tu jest ym, wchodzenie w jakieś nowe etapy, tak? Więc bardzo prawdopodobne, że za, w, w, dla Was w przeszłości był pewien awans i Wy tutaj bardzo dążyłyście. Może to być też chronologia pewna, że Wy tutaj na początku bardzo mocno parłyście w tym kierunku. Kiedy to dostałyście, trochę się uspokoiłyście i zaczęłyście działać w danej sprawie dużo bardziej rozważnie. To samo może być, jeśli chodzi o życie uczuciowe, tak? Wy tutaj chciałyście jakiejś stabilizacji, kiedy dostałyście jakieś zapewnienie albo może mm, usłyszałyście to, co chciałyście usłyszeć, wy trochę uspokoiłyście się. Ale to też jest energia taka, powiedziałbym, w przeszłości, jeśli chodzi o przeszłość, u Was energia taka bardzo seksualna, więc mi się wydaje, że bardzo prawdopodobne, że dla Was kimś znaczącym w przeszłości był ktoś z trygonu powietrza, czyli bliźnięta, waga, wodnik lub ktoś z trygonu ognia, czyli baran, lew, strzelec, ale niekoniecznie. I z tą osobą tutaj dużo się działo. Miałyście bardzo dużo um, rozmyśleń na temat tej osoby, tak? Dużo wkładałyście pracy w tą relację i tak naprawdę wy tutaj może przez tą pracę weszłyście mniej więcej w podobnym, w podobną energię do tej osoby, tak? Jeżeli ta osoba jest dość taka zdecydowana, jest um, ambitna, to wy trochę nie chciałyście odstawać i może bardziej się starałyście, żeby się rozwijać w tej swojej pracy, tak? Żeby trochę nie odstawać od, od potencjalnego partnera, od potencjalnej partnerki, tak? No, że tutaj trochę przyspieszyłyście celu, tak? Przyspieszyłyście trochę kroku po to, żeby nie odstawać od kogoś. Jeżeli jesteście na przykład w, w, w związku, to staracie się mniej więcej waszemu partnerowi, waszej partnerce dotrzymywać kroku, jeśli chodzi o życie zawodowe, tak? Dobra, to co w teraźniejszości dla was, drogie koziorożce. Koło fortuny. As monet. Macie świetne karty. Póki co. Dziesiątka buław. Cesarzowa w tle. I księżyc jeszcze na spodzie. Tak trochę zachwaliłem. I pojawiła się na koniec dziesiątka buław, która jest... Yy, I zaraz wam powiem, jak ja to widzę, bo, bo to też jest dobry przekaz. Bo to jest troszeczkę tak, jakbyście wy, drogie koziorożce, teraz w waszym życiu pojawiła się szansa albo na jakiś awans, albo na jakąś podwyżkę, albo na zmianę pracy na lepszą. Ym, bo głównie tutaj widzę energię, jeśli chodzi o sprawy materialne u was.
No i wy, co wy w tej sytuacji, tym bardziej, że w tle macie tą cesarzową, czyli takie budowanie własnej stabilizacji, własnego majątku, własnego dobrobytu, tak? To jest też kobieta, tu wydaje mi się, że ona jest w ciąży, bo trochę trzyma się za ten brzuszek i trochę jej ten brzuszek taki zaokrąglony wystaje. Więc <clears throat> bardzo prawdopodobne, że część z koziorożców będzie, zajdzie w ciążę w lutym, albo się dowie o tym, że jest w ciąży, ale to jest dla mniejszej grupy. Ale bardzo prawdopodobne, że wy tutaj bardzo będziecie chciały się rozwijać. I ostrzeżenie w tej dziesiątce była właśnie może być dla was takie, że weźmiecie za dużo na swoje barki. I w pewnym momencie to się na was odbije i wy zaczniecie e, odczuwać i fizycznie, i psychicznie, tak mentalnie po prostu to, że za dużo macie zadań na sobie, za dużo wzięłyście, za dużo, zbyt ambitnie podeszłyście może do jakiegoś tematu, tak? Że tutaj zobaczyłyście szansę, zobaczyłyście, bo faktycznie tutaj jakaś szansa przychodzi, tak? Faktycznie widać tutaj mm, jakieś możliwości, jakieś perspektywy rozwoju, tak? Bo głównie myślę, że tak jak mówiłem, to są pentakle, więc nowy początek, ale to nowy początek finansowy. I wy tutaj tak bardzo chyba będziecie chciały tutaj zabłysnąć, tak bardzo będziecie chciały e, się sprawdzić, że dacie z siebie za dużo. Zbyt poważnie to potraktujecie, tak? Więc no to jest ostrzeżenie. Jeżeli tu nie chodzi o sprawy materialne, to może być tak też, że jeżeli pojawi się w waszym życiu szansa na stabilność, na przykład pojawi się w waszym życiu ktoś, a wy będziecie miały, bo wy jesteście raczej pracowitym znakiem, tak? Bardzo prawdopodobne, że wy tutaj będziecie już miały dużo obowiązków na swoich barkach i wy będziecie jeszcze starały się jak najwięcej czasu poświęcić tą, tej osobie, po to, żeby ją poznać, po to, żeby pokazać, że macie czas dla kogoś, no to to też się odbije, tak? Bo będzie tak, praca, spotkanie i później już niewiele czasu na, na odpoczęcie od tego wszystkiego i znowu praca, znowu spotkanie i, i tak, no to, to, to nie będzie dobre, tak? Więc uważajcie. Uważajcie, ile bierzecie na swoje barki w miesiącu lutym. Czy mm, jakaś perspektywa wzrostu zbyt bardzo was nie obciąży. Dobra, zobaczmy, co dalej, co, yy, co po lutym, tak? Co w najbliższej przyszłości dla koziorożca. Co dla koziorożca na przyszłość. Pierwsza karta, czwórka monet. Oho. Chyba trochę zmiana perspektywy. Król mieczy. Ktoś miał króla mieczy w najbliższej przyszłości. Przed chwilą ryby chyba miały, tak? W ostatnim czytaniu, które robiłem, chyba ryby miały.
I rycerz buław. Bardzo macie dużo ognia w tym czytaniu. Dziewiątka buław w tle. Hmm. Bardzo prawdopodobne, że <clears throat> ktoś znaczącym dla Was w tym, w tym najbliższym czasie będzie ktoś z trygonu. Znowu, te same trygony się powtarzają co w przyszłości. Czyli trygon powietrza, czyli bliźnięta waga wodnik, albo trygon ognia, baran lew strzelec. Bardzo prawdopodobne, że to też jest um, wasz szef. Szefowa, szef. Um, że tutaj czeka Was jakaś e, ważna rozmowa z tym waszym szefem. E, I wy tutaj będziecie pokazywały własne działania, może właśnie będziecie broniły trochę swojego stanowiska, będziecie pokazywały to, co, to, co wam się udało, to, co do tej pory. Tym bardziej, że macie tutaj czwórkę monet, czyli troszeczkę bronienie swojego i zostawienie pewnych dóbr dla siebie, więc mi się wydaje, że może być tak, że wy tutaj będziecie musiały bronić swojego zdania, będziecie musiały bronić z tego, co zrobiłyście. Będziecie pokazywały słuszność swoich decyzji. Może ktoś was będzie po prostu z czegoś próbował rozliczyć. I wy tutaj będziecie musiały pokazać, że wasze działania były dobre, że to, co zrobiłyście, było najlepsze w danej sytuacji. Bo ta dziewiątka buław mówi o bronieniu swojej pozycji, o tym, że, no, że trzeba po prostu stanąć twarzą w twarz z jakimś, może nie wrogiem, ale z jakimś zagrożeniem. No, że trzeba pokazać w pewien sposób swoją siłę, tak? Trzeba troszeczkę się obudować w tym, na tej swojej pozycji i tej pozycji bronić. Może też być tak, że wy w tym miesiącu, jeżeli to jest wasza energia, wy będziecie bardzo mocno, rycerz buław to jest znowu działanie, tak? Będziecie mocno działały w jakimś kierunku, ale będziecie w tym wszystkim rozważne i będziecie się starały działać tak, żeby dla was wyszło jak najlepiej, bo ta czwórka monet to jest takie trzymanie tych swoich, zaraz wam pokażę, trzymanie takich swoich dóbr jak najbardziej przy sobie, tak? Będziecie może mniej otwarte jak niż zazwyczaj na, na dzielenie się pewnymi dobrami. Może będziecie bardziej skryte w tym, później po tym lutym, w najbliższej przyszłości. Może mniej się będziecie dzieliły własnymi myślami, własnymi uczuciami, będziecie potrzebowały bardziej pewne rzeczy zostawić dla siebie, może będziecie po prostu takie bardziej tajemnicze, tak? I będziecie po prostu też bardziej rozważne w tym, jakie informacje komu przekazujecie. Będziecie bardziej skupione na własnym działaniu, a mniej może na pracy takiej zespołowej, tak? Będziecie bardziej stawiały, uważały, że jak ma coś być dobrze zrobione, to musicie zrobić to sami. Tak, tak ja tutaj czuję, że tak u Was po prostu to będzie, e, będzie się w najbliższej przyszłości odbywało.
Może być też tak, jeżeli jesteście singlami, że w tym miesiącu będziecie bardziej nastawione na to, żeby, żeby spędzać czas ze sobą, żeby sobie pewne rzeczy przemyśleć. Nie będziecie chciały nikogo tutaj wpuszczać. Jeżeli jesteście w relacjach, to widać, że jeśli chodzi o sprawy takie cielesne, będzie wszystko ok, tak? Nie będzie jakiejś takiej negatywnej zmiany, jeśli chodzi o bliskość, ale pewien rodzaj będzie takiego chłodu emocjonalnego, że będziecie troszeczkę jednak partnera trzymały na delikatny dystans, będziecie zaspokajały pewne swoje potrzeby i potrzeby partnera, ale będziecie czasem wolały sobie same coś przemyśleć, same coś przeanalizować, niż szukać jakby rady u kogoś. Dobra, jaka rada dla Was, drogie koziorożce? Jaka rada? Jaka rada? Śmierć. I w tle pustelnik. Śmierć to jest pewna transformacja, śmierć to jest zmiana, śmierć to jest... Tym bardziej, że myślę, że z pustelnikiem te dwie karty oznaczają to, żeby sobie pewne rzeczy przewartościować, pewne rzeczy przemyśleć. Może jeżeli bierzecie za dużo na swoje barki, to żeby po prostu pomyśleć tu bardziej na ten temat, czy nie warto czegoś zmienić, czy nie warto tego przetransformować, czy nie zacząć podchodzić do pewnych rzeczy um, w inny sposób. Może też warto, jeśli chodzi o pustelnika, bo to często oznacza kogoś też inteligentnego, kogoś, kto się na czymś zna, kogoś często starszego od Was, zapytać mamę albo jakiegoś przyjaciela, może partnera, jeżeli macie, o pewne, o pewne sprawy, bo Wy tutaj chyba w najbliższej przyszłości będziecie chciały bardziej same, ale moim zdaniem rada jest tutaj taka, żeby, żeby dobrze się nad pewnymi rzeczami w Waszym życiu zastanowić. Jeżeli potrzebujecie, to faktycznie nie bójcie się pytać, nie bójcie się radzić innych osób, bo chyba coś w Waszym życiu warto zmienić. Jeżeli za ciężko pracujecie, może warto właśnie tutaj, w tym kierunku coś, coś zacząć myśleć o pewnej zmianie, żeby może z większym luzem podchodzić do pewnych tematów w Waszym życiu. Jeżeli chodzi na przykład o budowanie relacji, coś do tej pory może tutaj nie działało, może były jakieś, um, jakieś krótkie re- relacje, krótkie romanse, bo może też te karty mogą oznaczać to, że w przeszłości byłyście w, w jakiejś krótkiej relacji, która była romansem, która, w której szybko się działo, ale tak naprawdę nie było tej stabilności, tak? I później e, przyszło jakieś rozczarowanie, wy się tutaj zamknęłyście. Może warto po prostu przemyśleć to, jak działacie. Może nie warto pewnych relacji zaczynać od razu od bliskości, tylko działać bardziej cierpliwie, bardziej metodycznie.
Jeśli chodzi o może, może powinnyście się też zastanowić nad jakimiś relacjami przyjacielskimi. Czy to nie jest tak, że wy dajecie za dużo w tych relacjach, Daje, dajecie za dużo i w jakiś sposób zapominacie o sobie. Może właśnie warto przemyśleć, w które relacje bardziej inwestować, a w które nie. Które relacje zostawić, a które przetransformować, które powinny się rozwijać. Kto jest w waszym życiu tą osobą wartościową, którą warto zostawić, której, daje, której warto dać szansę, a kogo od was odciąć. Myślę, że właśnie tutaj radą jest dla was przemyśl sobie. Przemyśl sobie pewne tematy w waszym, w twoim życiu i nie bój się wprowadzać zmian. Śmierć to jest koniec, ale śmierć to też jest początek, tak? W którejś talii, którą mam, to jest chyba talia Gregory'ego Scotta, karta śmierci jest pokazana jaka, jako piękna łąka. I ja też widzę tak tą kartę. Ona zazwyczaj jest pokazana w inny sposób, ale ja bardzo lubię tą kartę e, i uważam, że ona zawsze daje pewną nadzieję na zmianę. I to nie jest taka zmiana, jak wierzy, że coś nagle runie, zawali się i po prostu jesteśmy postawieni przed faktem dokonanym. Nie. Często jest tak, że pewne zmiany w naszym życiu dojrzewają w nas. Aż decydujemy się e, po prostu pewne rzeczy zmienić, wprowadzić, tak, że dojrzewają, aż mówimy sobie, ok, teraz jest czas, żeby coś z tymi przemyśleniami zrobić, żeby pójść do przodu, żeby to zmienić, żeby to, e, to jakby postawić od nowa, w jakiś sposób postawić siebie od nowa. I myślę, że dla Was po prostu taka jest tutaj rada. To, co nie działa, odciąć, e, zmienić, iść do przodu silniejszym i mądrzejszym o swoje, ale także innych doświadczenia, bo nie, nie bójcie się tutaj pytać innych o radę. Dobra, drogie koziorożce, ja Wam bardzo dziękuję za to czytanie. Mam nadzieję, że ono Wam pomoże. Jeśli czytanie się Wam spodobało, jeśli rezonuje, zapraszam do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Życzę Wam udanego, udanego miesiąca. Widzimy się niedługo. Pozdrawiam Was, MarchMan Tarot.